No dobra, cześć Szymańsko-Zmyszkiewicze, ja Was serdecznie ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z tej serii, czyli przygody Williama na dzikim zachodzie. E, tak, e, z czego pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy pierwsze problemy z pinketonami. no i cóż, e, nie mam co przedłużać, obudziliśmy się w nocy, ponieważ usłyszeliśmy jakiś dziwny hałas. Dobra, zapraszam Was do oglądania i jeśli Wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Co było? Zaczynam coś, ja coś. O cholera! Pat, widzowie, już nas atakują. Od razu. Cholera! Co się dzieje? Ty też? Ciągle słońce strzały. Tera, panowie! Co się tu dzieje? Z dwóch stron nas biorą Co się tu dzieje? Konrad, tutaj, kres! Przestali strzelać Coś mnie. Wyjdź z mego domu. Nie chcę ci nic zrobić. Ale mamy ofertę dla ciebie. Tłumacz. Mów! Hordmal, wie kim jesteś. I chcę żebyś pracował. Albo pomagał mu. Tylko musisz kogoś swoich kolegów kopać. Kopać. Ty jesteś ser. To mi jeden powód, dlaczego miałbym to zrobić. Słuchaj, ja tego nie robię. On tak Czemu powiedział Powiedział, że może ci dużo dać w życiu za to. Dużo. Dużo to znaczy ile. Dużo. Nie wiem, czy pieniądze, czy co, ale coś się da na pewno. Wiesz, kim jestem? Ja nie, ale on tak Skąd? Od kogo? Prywatne rzeczy Prywatne, Prywatne. Tak A drugi gdzie? Gdzie się schował? Nie wiem Nie wiesz Czemu się bało? i się boicie? Człowiek, który nie ucieka ode mnie Czy stąd pogadałeś? Nie chcę nic zrobić, mam dla ciebie ofertę Rozumiem Nie ruszaj co się, wie? bo... Kolka trafi w ciebie. Włamać się! Co? Wszystko co wiesz! Nic nie wiem. Jestem pewien. Ma ofertę, że ma ofertę dla ciebie, Korduaj. Kłamiesz! No. Po prostu on ma dużo wrogów i, i chce, żeby... Że, żebyś mu pomógł. Bo on wie, z jednego co coś Maxa. Co Max mu zrobił? Nie wiem, kim jest Max. Tylko. Pa, pan Korol was na. Co mu zrobił? Bartek! Nie znam pani. nie taki... ma... Wiem, że wiesz! Mów! Wszystko! Mów! Ja nic nie wiem. Nic nie wiesz. I to ma gdzie jest twój koń? Zwiękam hm. się. Dotrzesz do swojego konia? Nie wiem, gdzie jest to go poszukiwanie. Przekaż kornualowi, że się zastanowi. A jak się zastanowię, to się do niego odeszli. A teraz sió! No, widzowie, William się chyba ostro zdenerwował. Wygląda na to, że stoi przed trudnym wyborem: czy woli zdradzić przyjaciela. Czy. Woli jednak być solidarny Trudny wybór dla naszego tutaj głównego bohatera, bo nie będę ukrywać Nie jest ciekawa sytuacja, żeby znaleźć się w takim tym... Wróciłeś tu! I jak? Skontaktowałeś się już z Kornwalem? Nie, nie, nie Sorry, sorry, sorry Szukałem, szukałem Będzie trzeba stąd uciekać. Trzeba go obudzić Trzeba obudzić Bartka Nie możemy tu przestać Zanim to Trzeba wszystko zabrać Jak najszybciej Kawa Warzywa, wszystko Nie wiem na jak długo i gdzie, ale trzeba stąd po prostu uciec Bo wygląda na to, że Oni już wiedzą Oni już po prostu wiedzą i chcą nas po prostu zabić jest to ciekawa sytuacja, mam nadzieję, że nic się właśnie tutaj nie wydarzy ale no ubrania to już zabrałem na konia no e, dobra troszkę się już tu nie przelałam. trzeba się są zwijać wygląda to z nie to jest otworzona szafa O, Bartek! Ty, ty, ty! Ej! Tak? Wszystko okej? Okay? Tak Widziałam wszystko o, To widzisz Nic nie jest C On ci coś zrobił? Nie! Uciek. Nie. nie dałem rady go zabić okay. Uciek się nie udał Trzeba się stąd ulecnić Wzywaj konia, spadamy z tym jak najszybciej. Jak widzę, tu się nie ma jedną infarkt, trzeba z tym spać. Wzywaj konia. Czekamy, co na babka. Trochę do przodu pojechaliśmy, ale poczekamy, poczekamy. No po prostu, poczekać. Dobra. Bartek! Bartek! Tak? Potrzebujemy pieniędzy! Hmm. Nie wiem, nie wiem właśnie skąd mam dostać. Dzięki. Bartek! Mam pytanie. Też mam pytanie. Mógłbyś na chwilkę zostać? Chodź, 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 chodź za mną. Um, jest ciekawa sprawa. Wiem jak możemy chyba zdobyć pieniądze. Ale. Ty, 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 w tą Co jest? Kto jest? Co jest? Trzeba wartka. Teraz strzelali do Bartka, ale... Dobra, on sobie poradzi, to jest świetna osoba, on ma amunicję, ma wszystko, da sobie radę. Trzeba zobaczyć tutaj y, miasto. Rhodes. Okej. Okay. Myślałem o jednej rzeczy widzowie, bo jeśli Cornwall tak jest mną, no, że tak to powiem, zainteresowany i chce z mną rozmawiać. To podejrzewam, że skoro do nie swojego człowieka, musi być gdzieś w pobliżu. A więc tak, widzowie, wiecie już o czym myślę. Idziemy skontaktować się z agentem Cornwalla, bo pewnie samego Cornwalla tutaj nie ma. Ale agent Cornwalla bardzo mówi, że jest gdzieś w pobliżu. A czy inaczej, dowiedzmy się, gdzie są ludzie Cornwalla. Powinniśmy mieć przecież mapę. Zobaczmy, co my tutaj mamy bliższa jakakolwiek kontakt z Cornwallem. Jesteśmy tutaj. Możemy iść do St. Denis, ale my nie chcemy gadać prosto z Cornwallem. Dlatego jak mamy nasze road, to musimy się dostać tutaj do Valentine'a. Okej. Okay. Dobra, da się to zrobić. Widzowie, widzimy się już jak będziemy na miejscu. W takim razie, bo przed nami. Bardzo, ale to bardzo długa droga. A więc dobra. Eee, widzimy się na miejscu.